W tej części mamy osiem izolatek dla pacjentów, którzy są leczeni, poddawani albo takim nowoczesnym chemioterapiom, albo intensywnej chemioterapii.
Dzień dobry.
Dzień dobry, nasz wspaniały zespół pielęgniarski.
Pani profesor chwali tutaj, że tak powiem, warunki, ale przede wszystkim kadrę, także bardzo miło.
Dzień dobry. Pan marszałek dzisiaj. Dzień dobry.
Dzień
Dzień dobry. I to jest są nasz zespół, który jest taki stworzony od nowa, pracuje od roku tutaj, ale słyszałam
Marta, dzień dobry.
Pani profesor właśnie powiedziała, że wspaniały zespół stworzony, dostosowany do, też do tych dobrych warunków.
same dobre informacje.
Myślę, że chyba panie są zadowolone.
Bardzo.
My jesteśmy bardzo zadowoleni, pacjenci zresztą też.
Tak?
Tak, myślę, że naprawdę.
To jest najważniejsze. Klinika Hematologii, oddział hematologii w Szpitalu Kopernika to prawdziwe centrum i perła hematologii województwa łódzkiego. To tutaj pracują wspaniali fachowcy, którzy mają pasję i miłość do pacjentów. Ale to przede wszystkim też wspaniałe warunki, które dzisiaj możemy zobaczyć tutaj w nowym budynku. Bardzo się cieszę, że Fundacja na Rzecz Pomocy Chorym na Białaczkę, której przewodniczy pan prezes doktor Witkowski, także wspiera pacjentów poprzez zakup sprzętu. Jeszcze raz chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy przyczynili się do tego, że pacjenci, którzy będą dzisiaj się leczyć na tym oddziale, będą mieli tak wspaniałe warunki. Dobrze, panie profesorze, dziękujemy. Gratuluję panie dyrektorze.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Pani profesor.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. I panie profesor.
dwadzieścia siedem lat temu założona Fundacja na Rzecz Pomocy Chorym na Białaczki tu przy Szpitalu Kopernika. Fundacja, która pomaga pacjentom z nowotworami krwi. Pacjenta, która wspiera chorych na każdym etapie, od diagnostyki, proces leczenia. To tutaj powstał nowy budynek do leczenia pacjentów z ostrymi białaczkami szpikowymi. I do tego budynku fundacja pomaga szpitalowi, przekazując w darowiźnie rolety, aby poprawić warunki i komfort hospitalizacji pacjentów z ostrymi białaczkami. Dziękujemy, że możemy współpracować ze szpitalem od tak dawna i ta współpraca układa nam się wspaniale dla dobra pacjentów z chorobami krwi.
Lecza, dlatego, że tu mamy trzy izolatki tak, po każdej stronie i tam jeszcze w głębi, w, jakby w rogach oddziału są dodatkowo dwie izolatki. Nasz oddział.
Podziwiam i przyszedłem pogratulować pani profesor kadry i warunków, które stworzyliście.
Jest. Dziękuję. Miło słyszeć.
Także słyszę też bardzo dobre opinie od pacjentów, dlatego dziękuję w imieniu pacjentów.
Dziękujemy. No, pacjenci tu mają dobrą opiekę i staramy się wszyscy wspólnie, żeby tak było.
Super, gratuluję.
Ja myślę, że tak jak pan dyrektor powiedział, że to jednak kwestia znalezienia ludzi, którzy mają pasję, empatię, wiedzę i takie stworzenie zespołu, który lubi ze sobą pracować, nie tylko musi.
To stworzenie. Po prostu kochają to, co robią.
Nie? To jest rzeczywiście szczególna populacja chorych, bo takie leczenie nowo rozpoznanej ostrej białaczki to jest trochę tak jak przeszczep szpiku. Wiąże się z tak długim niedoborem odporności i wysokim ryzykiem infekcji, które zagrażają życiu i w zasadzie te dziesięć procent zgonów, które są, to są właśnie z powodu infekcji, więc naprawdę
Stworzone idealne warunki. To skorzystam z okazji, jeszcze raz podziękuję paniom. Rzeczywiście same superlatywy słyszę od pacjentów i od kadry zarządzającej, także gratuluję.
dzięki.